Geraldowa i dzisiaj będziemy kopać właśnie takie skamieliny z tego gipsu. Ogólnie razem z moją koleżanką. Mam jeszcze takie, tutaj już mam takie rzeczy wykopane. I ogólnie to wykopałam jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, a już jest dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To jest po prostu jakiś obłęd, że ten rok tak szybko zleciał. Mam tutaj taką, taką łapkę i taki pędzelek i żeby to tutaj po prostu ten gips tutaj tak odkopywać. I jest jeszcze takie urządzenie, jest taki młotek, nim się tak wali. Zresztą w sumie każdy wie, że w młotku się wali. I jeszcze jest taki skrobaczka. Jest taka skrobaczka. Jest taka skrobaczka. Jest to bardzo fajne, żeby sobie z kimś normalnie coś pokopać, ale samemu właśnie jest trochę ciężej wykopać. Zwłaszcza w ogóle jedną ręką, bo jedną ręką trzymam po prostu telefon, a drugą po prostu muszę to kopać. Nie jest to łatwa praca.
Może zrobię.
Dobra. To widać, że już to się ciężko już tutaj kopie, a jeszcze ciężej to się zmywa z podłogi. O, przysnęło to mnie. Wody doleję.
Dobra.
Bo to się tro-, trochę ogólnie się wody do tego daje. Tutaj chyba coś jest. A jednak nie. Dolewam wody. Wody trzeba też trochę do tego właśnie za chwilę nalewać, żeby to się w ogóle coś... Żeby właśnie to się w ogóle dało coś tutaj właśnie z tego wylepić. Nie trzeba ogólnie wody nalewać, ale my akurat nalewamy, bo to się akurat wtedy właśnie lepiej się to wykupuje. Tak fajnie wykupuje wtedy. Polecam wam w ogóle coś takiego do kopania. Weź rękę. Wow. To młotek nieźle robi.
A jakbyście też hodowali ślimaki i wtedy już, bo wtedy za parę dni, za kilka miesięcy wtedy nadejdzie zima. I wtedy w zimę trzeba coś zrobić z tymi ślimakami. Mam dla was poradnik, co z nimi wtedy zrobić. Najlepiej wziąć terrarium, po prostu wziąć terrarium i wymienić im. W sensie nie, że pudełko ma być większe, terrarium ma być większe, tylko że po prostu ma więcej ziemi ma być i wtedy po prostu i dużo jedzonka, to one się z czasem zakopią i potem na wiosnę się wykopią. I nie trzeba wtedy do nich aż tak często przychodzić. Ja, to, ja do nich przychodzę tylko dać im jedzonko, wodę, jakby jakiś się wykopał. A tak to nie trzeba z nimi nigdzie chodzić. Ale już na wiosnę trzeba z nimi na basen trochę iść, ale nie, nie trzeba, po prostu ja z nimi chodzę. Ale na spacerek muszę też iść.
Wow.
Mamy coś.
Jej, mogę wykopać.
Czekaj, czekaj, daj.
Jej!
Tutaj, tutaj mamy coś. To jest takie gładkie, a reszta jest takie szorstkie. Tutaj coś mamy. Musimy to wykopać, to jest muszelka. Jest taka muszelka tutaj będzie, taka muszelka. Doleję wody, jo. Się łatwiej zrobi.
Kop, kop.
Polecam wam w ogóle coś takiego. Bardzo fajne. Mamy to, wykopaliśmy. Jedną zdobycz. Mamy muszelka.
Nie mogę bardziej.
Wykopaliśmy ją. Ładnie wygląda, nie powiem, że nie. Ale to już chyba wszystkie zdobycze, które mamy tutaj.
Otwórz. A nie, to niebieskie?
Trzeba jeszcze połamać jednocześnie, bo w innych jeszcze coś może być.
No, już chyba nie ma więcej rzeczy. Właśnie w tych, właśnie w tym gipsie. No, to chyba było na tyle dzisiaj. To było w takim razie w tym odcinku dzisiaj na tyle. I papatki.